A dzisiaj stosunkowo ciekawe urządzenie, ponieważ jest to mini laptop, który posiada wbudowany kontroler, joystick do gier, posiada on też dotykowy ekran, wszystko działa normalnie na Windows jedenaście. Co takie urządzenie oferuje, jak ono się nazywa, za ile można je kupić, wszystko w dalszej części materiału.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Sandra. Dzisiaj chcę Wam pokazać urządzenie i jego funkcję, które nazywa się G P D Win Max dwa. I taki właśnie oto sprzęt do mnie przyjechał do testów. Ma tutaj dużo różnych funkcji, których wcześniej nie widziałam w żadnym urządzeniu, więc na pewno będzie ciekawie. No i też tutaj są wydajne, ponieważ nowe specyfikacje, na przykład jest tutaj nowy procesor, ale także są już też ramy D D R pięć. Na start też jaka jest cena? Okolice czterech tysięcy złotych. No ale można na tym grać jak na konsoli, możliwości są rozbudowy, dotykowy ekran czy jak na tablecie, bardzo dużo różnych rzeczy. No i też w zależności jaki też wariant tego G P D Win Max dwa kupicie, no bo też są wydajniejsze procesory, warianty, więcej dysków, na przykład dwa terabajty, tutaj jest wariant jeden terabajt, więc wszystko zależy oczywiście od konfiguracji, jaką wybierzecie. Link oczywiście do wglądu, gdzie można je zamówić, daję w opisie pod tym filmem, no i też w przypiętym komentarzu. Natomiast co do samego urządzenia, G P D Win Max dwa przychodzi w mini takim pudełeczku, jest oczywiście w pełni zafoliowany, zabezpieczony. A jeśli chodzi o dodatkowe tutaj akcesoria, no to pod samym urządzeniem jest standardowa papierologia, czyli też znajdziemy tutaj oczywiście zasilacz z przewodem, no i przejściówka. Zasilacz w zestawie jest stuwatowy i tutaj zdecydowanie jest to zapas mocy dla tego urządzenia, ponieważ sam procesor ma T G P na poziomie dwadzieścia osiem watów, ale o tym oczywiście w dalszej części materiału. Co do samej przejściówki, jest ona przydatna do tych naszych europejskich gniazdek, no i też znajdziemy tutaj jeszcze U S B C przewód do podłączenia do zasilacza oraz już do samego laptopa G P D. Wszystkie skróty klawiszowe, które działają na tym urządzeniu, są załączone tutaj w dokumentach, więc można tutaj z nich skorzystać, jest to na pewno przydatne. Co do samej wagi tego urządzenia, jest to akurat równy kilogram. jeden kilogram, więc niewiele. Co do samej matrycy ekranu, jak jest w tym, e, modelu laptopa, no to jest to dziesięć i jedna dziesiąta cala. No i też tutaj zacznijmy może też od złącz, które są oczywiście interesujące. Mm, jeśli chodzi o uruchomienie tego laptopa, no to jest to z poziomu tego przycisku właśnie na krawędzi dolnej, e, na krawędzi dolnej tego urządzenia. I ten przycisk działa też jako czytnik linii papilarnych, więc oczywiście można sobie ustawić, żeby uruchamiać ten, e, ten system Windows za pomocą też przycisku właśnie linii papilarnych, jakie sobie tutaj ustawicie. Laptop włącza się bardzo, bardzo szybko. Tutaj zauważyłam, że jest to okolice czternastu sekund od momentu przycisku na tej obudowie do właśnie do momentu, żeby przeszło do pulpitu. Klapa matrycy tutaj jest aluminiowa, natomiast spód tego urządzenia już jest twardego tworzywa sztucznego. Czyli tak naprawdę tutaj całość imituje wykonanie identyczne do tych laptopów gamingowych z wyższej półki, czyli wygląda na aluminiowy jako całość. Na krawędziach obudowy widać też głośniki i tutaj jest małe zaskoczenie, ponieważ zazwyczaj w laptopach widzimy dwa głośniki. Tutaj są zauważalnie cztery sztuki, czyli cztery głośniki właśnie widać po, Po bokach tego urządzenia, ale także na tej dolnej krawędzi. Niestety nie widać żadnej informacji na stronie producenta, o jakiej mocy są te głośniki, więc po prostu przetestowałam to indywidualnie. Kolejne złącze, jakie widać, to prawy bok, zawiera dwa najszybsze porty U S B trzy jeden drugiej generacji. Tył natomiast zawiera największą ilość portów i złącz. Jest to oczywiście na plus, bo wtedy mniej plączą się kable, niż gdyby te wszystkie porty były po bokach. Zaczynając od lewej strony widzimy tutaj złącze Combo Jack, czyli na przykład możemy sobie podłączyć słuchawki. Obok widać popularny Oculink, gdzie można podłączyć dedykowaną kartę graficzną, gdzie jest P C I cztery zero na szczęście. Obok widzimy też H D M I dwa jeden, U S B cztery, czyli tak naprawdę U S B C, gdzie jest prędkość transferu do czterdziestu gigabitów na sekundę. No i też warto pamiętać, że U S B cztery obsługuje Thunderbolt, więc można tutaj też sobie podpiąć i kupić na przykład zewnętrzną kartę graficzną. Na lewym boku G P D Win Max dwa posiada już tylko złącza na czytniki kart pamięci. No i też oprócz tego warto zauważyć, że na obudowie tego urządzenia są przyciski określane jako właśnie L jeden, L dwa, R jeden, R dwa na tylnych kantach tej obudowy. Jest to oczywiście przydatne w przypadku chęci grania jak na padzie. Ci, co grają na padach, po prostu na pewno kojarzą te przyciski, z których często korzystają. Ekran też można dla lepszego komfortu gry po prostu mocniej rozstawić pod większym kątem i korzystać z urządzenia jak na zasadzie grania na padzie do konsoli. Czyli korzystamy tutaj z joysticka czy tylnych przycisków L jeden, L dwa i tak dalej. By przełączyć działanie G P D jako działanie na padzie, wystarczy tutaj przełączyć za pomocą suwaka w stronę ikony tego pada, ponieważ po lewej stronie jest taka druga ikona, już bardziej standardowa opcja, czyli korzystanie po prostu jako myszki. Mamy też tutaj od razu widoczny touchpad, przyciski Select, Menu i Start, które są domyślnie ustawione jako działanie po prostu w Windowsie. Natomiast kamerka oczywiście też jest pod samym ekranem, na samym środku. W tak małym urządzeniu napchano dosłownie wszystko. Ta kamerka ma dwa megapiksele. Sam ekran w tym urządzeniu przypomina trochę te, które są w laptopach, a trochę te, które są w tabletach i smartfonach, dlatego że też jest pokrywa Zabezpieczająca, czyli Gorilla Glass pięć, znana z tego, która jest w zasadzie bardziej w smartfonach, a nie laptopach. No i też przy okazji Gorilla Glass pięć minimalizuje powstawanie zadrapań i rys na powierzchni tego wyświetlacza, więc jakieś tam zadrapania też nie powinniśmy się tutaj tak bardzo martwić. Ekran jest w technologii I P S dziesięć i jedna dziesiąta cala, dotykowy dziesięciopunktowy wyświetlacz. Proporcje, jakie tutaj są, jest to szesnaście na dziesięć, rozdzielczość dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc sześćset, więc całkiem spora. No i częstotliwość odświeżania sześćdziesiąt herców. No i szkoda, że sześćdziesiąt herców, a nie dziewięćdziesiąt czy sto dwadzieścia, ponieważ wtedy byłoby już idealnie. Większość osób no, nadal jest ok z tą częstotliwością odświeżania sześćdziesiąt herców, ale ja uważam, że gdyby była tutaj niższa rozdzielczość, ale wyższa częstotliwość odświeżania, czyli żeby tutaj zastosować zwykłe Full H D, ale na przykład sto dwadzieścia herców, byłoby to dużo lepszym po prostu rozwiązaniem, ponieważ no jednak nie ukrywajmy, płynność, wydajność dla większości osób liczy się bardziej niż sama jakość obrazu i ta rozdzielczość. Jeśli chodzi o kolory, to oczywiście nie są wyblakłe, wyświetlacz jest zadowalający, ponieważ no jest to I P S. I P S jak to I P S-y tutaj raczej nie zawodzą. Zwłaszcza, że jeszcze mamy tutaj zastosowanie tego ekranu jako dotykowe. Jest to oczywiście przydatne podczas używania go do pracy, notatek i grafiki. Nie wydaje mi się, żeby to było bardzo przydatne, em, do gier. Klawiatura w tym urządzeniu, e, fajnie, że ma skok, co jest to przydatne, ponieważ kiedy piszemy, czuć każdą aktywację, e, osobnego klawisza, więc jest to fajne i na pewno bardziej komfortowe do pisania, ponieważ kiedy są takie bardziej jeszcze spłaszczone te przyciski na klawiaturze, na przykład takie są w MacBookach, no to ja osobiście mam problem z takim, że w ogóle nie, wszystko jest na jednej płycie tak bardzo, mm, no można powiedzieć, głębokie spłaszczone, że czasami mam wrażenie, że nie wiem, czy ten przycisk w ogóle został przyciśnięty. Tutaj tego na pewno problemu nie będzie. W zasadzie jest to jeden z tych wyższych skoków i klawiatura bardzo mocno mi przypomina tą, która jest, em, w laptopach od Lenovo, Lenovo Legion czy Lenovo Loku. Bardzo, bardzo zbliżona klawiatura. Oczywiście podświetlenie tej klawiatury też jest, jest ono białe, można je ustawić na dwa poziomy jasności za pomocą skrótu klawiszowego F N i spacja, tutaj zresztą jest to narysowane. I za pomocą tego po prostu klikając można sobie ustawić, em, jaśniej, najjaśniej lub po prostu wyłączyć te podświetlenie na klawiaturze zupełnie. Przechodząc już do specyfikacji podzespołów, jakie tutaj znajdziemy wewnątrz, jest to naprawdę stosunkowo wydajny do pracy mobilny procesor Ryzen siedem osiem tysięcy osiemset czterdzieści U. Jest on dostępny w wielu modelach laptopów na rynku w Polsce i te ceny się wahają, ponieważ ten, ten procesor jest najczęściej dostępny w laptopach od czterech tysięcy złotych do ośmiu tysięcy złotych. Ta jednostka, ten procesor ma osiem rdzeni i szesnaście wątków, dwadzieścia cztery megabajty cache'u i T G P, y, notowane jako takie maksymalne dwadzieścia osiem watów. Ta ostatnia informacja jest o tyle istotna, że ten G P D pozwala na zmianę T G P, czyli że możemy sobie tutaj tak naprawdę dostosować pod siebie od najniższego do najwydajniejszego, ale o tym później, ponieważ jeszcze chcę tutaj skupić się na, mm, układzie graficznym, jaki tutaj też oferuje ten model procesora. Co napędza układ graficzny w tym oto urządzeniu? No i tutaj znajdziemy zintegrowany układ graficzny A M D Radeon siedemset osiemdziesiąt M. I skoro wiadomo, że jest to Integra, a nie dedykowana karta graficzna typu R T X czterdzieści sześćdziesiąt, no to oczywiście można się spodziewać, że tak wysokiej wydajności w grach nie będzie, jak to jest na po prostu, e, dedykowanej karcie graficznej. W skrócie Integra, nawet taka jak Radeon siedemset osiemdziesiąt M, pozwala na pogranie oczywiście w różne gry. Ja testowałam tutaj chociażby P U B G, gdzie miałam około trzydziestu F P S-ów. Gra jest oczywiście w miarę płynna, ale to pokazuje, że nowsze tytuły, takie jak na przykład Call of Duty Warzone, już po prostu nie ma co celować. Do takich gier to już bez dwóch zdań przydałaby się po prostu dedykowana karta i oczywiście można ją mieć i do tego urządzenia sobie podłączyć przez Thunderbolta czy Oculink. Po prostu kupuje się zewnętrzną kartę graficzną, podłącza i wtedy możemy grać na większej wydajności, czyli będzie więcej F P S-ów w grach. Ale oczywiście wtedy jest to dodatkowy koszt. Dla przykładu na przykład eGPU Radeon R X siedem tysięcy sześćset X T jest to około trzy tysiące dwieście złotych w przypadku chęci zakupu takiej zewnętrznej karty graficznej w Polsce. Ale zauważyłam, że na przykład kupując z tej samej strony, z której jest dostępne to urządzenie właśnie G P D, czyli geekbuying kropka p l, można dostać, e, właśnie taką dedykowaną kartę graficzną zewnętrzną za około dwa tysiące dziewięćset złotych. Czyli w teorii ma to sens, ponieważ mamy tutaj wydajną integrę, na której nadal można pograć w gry, ale nie mamy tutaj dedykowanej karty. Czyli jeśli ktoś chce korzystać z tego właśnie, mm, z tego urządzenia jako przede wszystkim pada, czy na przykład ekranu dotykowego na studia do jakichś notatek, no to jak najbardziej można, ponieważ jest to bardzo lekki jeden kilogram. Natomiast już w przypadku grania w najnowsze tytuły, to oczywiście taka dedykowana karta graficzna będzie potrzebna. Można sobie ją dokupić, byście mogli na przykład podłączać ją dopiero, e, w domu, kiedy byście chcieli grać takie wyda-, wydajniejsze, bardziej wymagające gry. Wracając jednak do gry P U B G, tutaj trochę grałam normalnie na klawiaturze, czyli klasyczne W A S D i myszka, ale potem zmieniłam na suwaku właśnie na tryb pada, no i było ciekawiej, ponieważ faktycznie jest inny feeling gry. Kolejna gra, którą odpaliłam, jest to C S dwa. Tutaj typowo jest to gra sportowa, więc z tego pada się rzecz jasna nie skorzysta, ale tutaj pozytywne zaskoczenie jest takie, że gra jest płynna, nie ma co się dziwić, ponieważ są tutaj widoczne okolice stu F P S-ów, czyli jest spory zapas klatek i Integra po prostu radzi sobie tutaj bez problemu. Fajnym przykładem korzystania z tego pada, który jest w tym urządzeniu, są gry, gdzie steruje się po prostu autem, e, wszelkie ściganki. Ja tutaj spróbowałam grę, e, Grid dwa, czyli symulator po prostu jazdy. I najpierw pograłam trochę na klawiaturze, potem przełączyłam to właśnie na tryb sterowania tutaj padem. No i w takiej grze widać jeszcze większy zapas klatek, czyli około dwieście F P S-ów i taka Integra widać po prostu sobie z takimi grami typu właśnie Grid dwa radzi bez problemu. Warianty różnej konfiguracji tego urządzenia G P D Win Max dwa są, e, mimo wszystko zawsze z tego co widzę w wersji trzydzieści dwa giga ramu Ramy D D R pięć, wysokie taktowanie siedem tysięcy pięćset megabajtów na sekundę. Jeśli chodzi o dyski, zazwyczaj jest to jeden terabajt, chociaż też jest jeden model właśnie tego G P D Win Max dwa, który posiada dwa dyski S S D, też jest wydajniejszy procesor. Na szczęście te dyski dawane w tych urządzeniach są dość szybkie. Ja tutaj sprawdziłam prędkości, jest to generacja czwarta N V M E, więc mamy tutaj prędkości takie właśnie, jakich oczekiwałam, czyli tutaj okolice sześć tysięcy trzysta megabajtów na sekundę, jeśli chodzi o zapis cztery tysiące osiemset megabajtów na sekundę. W przypadku chęci rozbudowy tego urządzenia o kolejny dysk S S D możecie to zrobić, tylko pamiętajcie, że musi być to już dysk mniejszy, mniejszy fizycznie, nie chodzi mi tutaj o pojemność. Możecie kupić oczywiście dwa terabajty, a jeśli chodzi o gabaryty tego dysku, musi być to dysk M dwa dwadzieścia dwa trzydzieści, czyli w skrócie mówiąc najkró-, najkrótsze dyski S S D. I takie dodatki właśnie już montuje się na spodzie tutaj tego urządzenia. Widzimy tutaj oznaczenie S S D. Wykręcamy śrubokrętem i można tutaj dołożyć ten nowo zakupiony dysk S S D. Z tej strony widać cztery G, czyli po prostu L T E. Z tej strony można sobie włożyć kartę L T E jakiegoś tam, nie wiem, waszego operatora, jakiegokolwiek macie. Zamawiacie sobie internet mobilny. Można sobie taką kartę tutaj włożyć i korzystać z tego urządzenia na przykład na studiach, gdzie na przykład nie macie dostępu normalnie do Wi-Fi, czy w jakiejś tam kafejce, czy gdziekolwiek pójdziecie, to po prostu będziecie mieć internet już bezpośrednio, e, z takiej karty. Przechodząc do kwestii temperatur, tutaj też jest ciekawie, ponieważ to urządzenie pozwala na sterowanie, w zasadzie można powiedzieć też temperaturami, jakie tutaj będą. Dlatego, że jest, e, zainstalowany już program, mm, Motion Assistant, który po wejściu w ten program, e, będziecie mieć opcję ustawienia, mm, T G P dla procesora, mm, gdzie można sobie po prostu ustawić od pięciu watów do dwudziestu ośmiu watów. Jeśli ustawicie sobie pięć watów, oczywiście temperatury będą najniższe, ultra niskie, ale będzie niższa wydajność. Ja ustawiłam tutaj docelowo dwadzieścia cztery i tą górną półkę dwadzieścia osiem watów, żeby zobaczyć, jakie będą temperatury. I tutaj zaskoczenie jest spore. Ustawiając dwadzieścia cztery watów, e, temperatury maksymalne, jakie osiągnęłam w syntetyku, to zaledwie siedemdziesiąt stopni. Ale przestawiając już te T G P na dwadzieścia osiem watów, no to zauważyłam, temperatury znacznie, znacznie wzrastają. Ponad dziewięćdziesiąt stopni, dziewięćdziesiąt pięć można nawet stopni osiągnąć podczas gier, więc jest to już spora temperatura. Oczywiście kosztem większej wydajności. Ja uważam jednak, że te dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery watów T G P jest takie najbardziej uniwersalne, gdzie też macie niskie, stosunkowo niskie temperatury, e, więc warto z tego też korzystać. Właśnie to oprogramowanie Motion Assistant jest o tyle fajne, że możecie też sobie tam podbić na przykład taktowanie, mm, układu graficznego, czy też zastosować sobie tam, em, s-, sterowanie po prostu wentylatorami, które są tutaj w układzie chłodzenia. Jeśli chodzi o hałas tego urządzenia, pod pełnym obciążeniem jest nadal ciszej o około dziesięć decybeli niż na laptopach gamingowych, które też są obciążone. Tutaj za-, zauważyłam, że są okolice pięćdziesięciu decybeli pod pełnym obciążeniem procesora, podczas kiedy na laptopach gamingowych, niezależnie jakiego producenta testowałam, było tam okolice ponad sześćdziesięciu decybeli, więc laptopy gam-, laptopy gamingowe są po prostu nieco głośniejsze od tego urządzenia. A jeśli chodzi o temperaturę, yy, i takie odczucia podczas pracy, a nie grania, no to można też sobie tutaj ustawić właśnie F N i Shift i wtedy za pomocą takiego skrótu klawiszowego korzysta się, korzysta się z zupełnej ciszy chłodzenia, czyli nie ma żadnych tutaj wentylatorów, tego nie słychać, więc naprawdę jest to pomocne, jeśli byście chcieli właśnie zabrać sobie takie urządzenie po prostu gdzieś, gdzie mm, wymagana jest pełna cisza, żeby też te wentylatory nie przeszkadzały. Oczywiście nie stosujemy tego podczas grania. Podczas grania najlepiej, żeby ten układ chłodzenia się po prostu rozpędził i był dostosowany automatycznie. Więc z tego po prostu skrótu korzystajcie w momencie, kiedy chcecie tylko i wyłącznie właśnie zabrać na przykład na studia do robienia notatek. W dużym skrócie jest to urządzenie, które naprawdę ma bardzo ciekawy pomysł, ponieważ posiada wszystko, od kamerki po dotykowy ekran, po możliwość grania jak na padzie, po klawiaturę, po podświetloną klawiaturę, po właśnie tuż, też tutaj ten modem cztery G, czyli nawet można tutaj korzystać sobie z bezprzewodowego internetu, gdziekolwiek byście nie byli w Polsce, więc macie własny internet. Fajne tutaj są właśnie te gadżety, które też na przykład jak li-, czytnik linii papilarnych, który też jest w pewnym, w pewien sposób dobrym zabezpieczeniem. Czyli pomysł na to urządzenie jest naprawdę fajny. Natomiast jak ktoś oczekuje od tego urządzenia grania w najnowsze gry na wysokich ustawieniach graficznych, to oczywiście jest to niemożliwe. Pamiętajcie, że tutaj nadal jest Integra. Pogracie w różne gry, średnie gry, kilkuletnie gry, natomiast w te nowsze gry, no to oczywiście będziecie musieli zejść z rozdzielczości, ale także z ustawień graficznych na niższe. Ale dla osób, które naprawdę chciałyby to urządzenie, a chciałyby też grać w najnowsze gry, możecie zawsze sobie kupić zewnętrzną kartę graficzną. Jest taka opcja, także tutaj akurat nie będzie problemu. Chociaż oczywiście wiąże się to z dodatkowym wydatkiem, taka zewnętrzna karta graficzna też kilka tysięcy kosztuje, od trzech tysięcy do nawet pięciu, sześciu, w zależności oczywiście od wariantu karty graficznej. Do kogo jest skierowane to urządzenie G P D Win Max dwa? Na pewno do maniaków grania w gry, jak na właśnie napadzie, czyli w przypadku podobnym jak graniu w konsoli, na konsoli, dlatego że tutaj no oczywiście jest to główna zaleta tego właśnie urządzenia, czyli normalnie kiedy ktoś nie chciałby z tego korzystać, po prostu pewnie kupiłby normalny laptop gamingowy, tak? Tutaj jednak e, największą funkcją tego laptopa właśnie jest ta funkcja grania. Mamy dwa joysticki, mamy pełno przycisków podobnych jak właśnie na padzie. Mówię tutaj o tych tylnych przyciskach. No i też dotykowy ekran, tak? Jest to jakaś tam zaleta dla osób, którym na przykład na tym bardzo zależy. No bo jednak większość laptopów gamingowych po prostu dotykowego tego ekranu nie ma. Zazwyczaj też nie mają czytnika linii papilarnych, nie mają właśnie też tutaj tego modułu cztery G, więc należy o tym pamiętać. Link do tego urządzenia podrzucam jeszcze raz w opisie pod tym filmem. Ja Wam dziękuję za obejrzenie. Jak macie jakieś pytania, to piszcie. Cały czas to urządzenie jest u mnie, więc sobie je testuję i sprawdzam dalej.